Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku kolekcja naklejek z FIFA 365 2021. Nie wiem, czy oglądaliście moje wcześniejsze filmy, ale dostałem właśnie od polskiego Panini również kolekcję z naklejkami. Starterpack, czyli album plus 5 saszetek oraz tego oto display boxa. W środku mamy 36 saszetek, wyciągniemy sobie dzisiaj kilka i otworzymy również tego starter packa. Będziecie mieć również pod filmem link do tutorialu właśnie z naklejek. Także sobie wejdźcie, zobaczcie. 19 zł taki starter. 449 naklejek do zebrania, 18 drużyn jest. Czyli tutaj mamy 5 luźnych saszetek w środku w tym starterze. I sobie również z tego boksa wyciągniemy 5. Zrobimy sobie 10 takich saszetek unboxing. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Pochwalcie się, czy naklejki również zbieracie, czy bardziej wolicie naklejki, a może karty jednak. Tak wygląda album. Na odwrocie mamy Oblaka, Mane i Haalanda, a z przodu Rashford, Ronaldo i Lewy. The Golden World of Football. No i na pierwszej stronie do wklejenia są 3 naklejki. Tutaj złoty świat piłki. Kolejne 12 naklejek do wklejenia. Tutaj mamy FIFA E World Cup, czyli związane to jest z grą online, widzę tutaj. No i pierwszy zespół to Liverpool. Mamy tutaj 4 duże naklejki plus malutkie. Tu jeszcze też jest taki trójkącik, taka naklejka trójkątna. Dalej Manchester City, Manchester United. Tutaj mamy naklejki w akcji i Collect and Play, czyli zbieraj i graj.
To będzie właśnie też link do tego tutorialu Zbieraj i Graj. Atletico Madryt, FC Barcelona, Real Madryt. To samo dla tych trzech zespołów. Bayern, Borussia i Schalke. Nie wiem, dlaczego jest Schalke, skoro ostatnie lata bardzo słabo się spisuje. No ale skoro jest, to trzeba to zaakceptować. To samo też jest Action Stickers i Collect and Play. Włochy. Inter, Juventus i Lazio. Identyczna sytuacja. Teraz mamy z Francji Marsylię, Paris Saint-Germain, z Holandii Ajax. Dalej teraz kluby nie z Europy. Mamy z Argentyny Boca Juniors, z Brazylii Corinthians, z Meksyku Club America. No i to by było na tyle. Teraz mamy jakieś takie naklejki Planet Football, czyli wcześniejsze lata mistrzostwa 62, 58. Będą raczej naklejki z mistrzostw. Tutaj mamy również naklejki poszczególne mistrzostwa. Tutaj mamy 6 lat pasji, czyli każdy sezon z FIFA naklejkowy będzie tutaj uwzględniony na naklejce takiej dużej. Następnie tutaj mamy Beach Soccer, Mistrzostwa w Katarze 2019. No i to wszystko. Mamy tutaj również na Polskę. Brakuje Ci kilku naklejek. Nie martw się, łatwo możesz skompletować kolekcję. Informacje, jak to zrobić, znajdziesz na naszej stronie internetowej www.panini.pl w zakładce sklep internetowy. Jeśli masz jakieś pytania, odwiedź nas na www.panini.panini.pl. Kliknij kontakt z nami i postępuj zgodnie z instrukcjami. Tak więc, moi drodzy, tak jak Wam już niedawno na odcinku mówiłem, warto naprawdę się zarejestrować na polskim Panini. Dużo fajnych rzeczy można tam zakupić, zamówić. Jeżeli coś Wam brakuje, można poszczególne, pojedyncze naklejki bądź karty sobie domówić. Nie trzeba kupować, że tak powiem, w sklepach kolejnych saszetek i szukać tych brakujących powtórek. Bardzo fajnie, że na Panini online można zamówić właśnie te brakujące sztuki. Ok, a teraz przechodzimy do unboxingu naklejek. Mamy tutaj, tak jak wspomniałem, 10 saszetek, 5 ze starter packa, 5 z tego boksa. No i pierwszą naklejką jest Rafael Varane 146. Czyli takie duże są te naklejki. Bastian Oczipka, tak jak karty praktycznie. To jest Schalke. Harry Maguire, Manchester United. No i tutaj są te mniejsze naklejki, które ma każdy zespół. Z Lazio Marco Parolo, Milinkovic-Savic. Z Boca mamy Carlosa Teveza i Ramona Abile. To było w pierwszej saszetce. Co mamy w drugiej? Jest Barcelona, Nelson Semedo i Jordi Alba. Z Borussii Axel Witsel i Giovanni Reyna. Manchester City João Cancelo i Rodrigo. Jak tak popatrzycie, no bardzo podobni są do siebie i akurat na jednej naklejce. Teraz mamy duże. Stefan Savic, Atletico i Valentin Rongier z Marsylii. Czyli tutaj były trzy duże i dwie małe, a tutaj mamy odwrotnie. Trzy małe i dwie duże. A teraz jakaś złota jest. Ta trójkątna, czyli będzie logo Citizens, czyli logo Manchesteru City. No i więcej. Mamy kolejne. Timao to będzie zespół Corinthians. No naprawdę ładnie to wygląda. I jeszcze jedna naklejka PSG. Do tego Michel i Carlos Augusto z Corinthians i Guillermo Ochoa z Club America z Meksyku. No fajnie, że te emblematy, te proporczyki są złote. I to aż trzy w jednej saszetce. Więc to może była jakaś taka saszetka specjalna.
Tutaj mamy kilku zawodników z Marsylii. Następnie line-up z Lazio. Czyli zespoły będą mieć, tak jak w kartach ma to miejsce, takie line-upy, czyli jedenastka danego zespołu podstawowa. I tutaj z Lazio mamy Strakosę, Radu, Acerbi, Filipe Luis, Luis Alberto, Milinkovic-Savic, Lucas Leiva, Lazzari, Lulic, Immobile i Correa. Tutaj mamy Busa z Marsylii. Też fajnie. Ozan Kabak z Schalke i Schalke logo. Czyli trzy saszetki złote i dwie zwykłe. No fajnie się świecą te line-upy i pozostałe tutaj te naklejki. Czyli w każdej saszetce mamy, że tak powiem, inne rodzaje. W jednym się zdarzyły proporczyki, w innych w ogóle nie było, tylko normalne naklejki, nie świecące. A co mamy tutaj? Z Manchesteru United Andreas Pereira i Bruno Fernandes. Tutaj mamy jakiegoś zawodnika z tych online gier. Bacha. Mohamed Al-Bacha. Jest to Dania, czyli chyba zawodnik, który reprezentuje Danię, no bo raczej jego nazwisko i imię jest bardziej arabskie, aniżeli duńskie. No i pierwsza naklejka właśnie z tymi wcześniejszymi edycjami z FIFA. 2017 rok, tak wyglądał album z tamtej kolekcji wtedy. Jest też tutaj lewy. No i jest naklejka złota, kolejna piłka z 1930 roku. Popatrzcie, w Urugwaju taka piłka skórzana. Wtedy grali takimi piłkami. I jeszcze tutaj dwóch zawodników z Corinthians, Davo i Everaldo. 5 saszetek za nami. Lecimy z pozostałymi pięcioma. I kogo my tutaj mamy? Znowu jakiś zawodnik z tych gier online. Mossad Al-Dosari. I to jest chyba Arabia Saudyjska. Dalej, Carlos Tevez na złotej naklejce. Do tego Guillermo Ochoa i Bruno Valdez z Club America. I tutaj z Corinthians mamy jakieś takie jakby logo tego zespołu, czy emblemat. I zawodnicy z Club America Cieszynka, Las Aguilas.
No co roku, jak widzicie, w naklejkach, w kolekcji naklejkowej są jakieś nowości. Jest duże urozmaicenie. Mamy Brazylię. Następnie z Lazio. Strakosha bramkarz i Radu obrońca. Dwa zespoły. Al Hilal, czwarte miejsce na mistrzostwach w Katarze i Esperance Sportive de Tunis, piąte miejsce. Diego Costa i João Felix, napastnicy z Atletico oraz line-up Bayernu. Mamy tutaj Neuera, Pavarda, Boatenga, Alabę, Davisa, Goretzka, Kimmich, Müller, Gnabry, Coman i Robert Lewandowski. No chyba najbardziej do tej pory mi się podobają z tych wszystkich naklejek te line-upy. No i ta naklejka już wpadła wcześniej. Andres Pereira i Bruno Fernandes. Następnie Paul Aguilar i Jorge Sanchez z Club America. Kolejni zawodnicy Manchesteru United, Jesse Lingard i Daniel James. To też już było przed chwilką trafione. I Marsylia, Dimitri Payet i Florian Thauvin. A więc tutaj nie było żadnego świeciaka. Zwykłe te naklejki. Chyba tą specjalną jest tutaj ten emblemat z Corinthians. No i co? Zostały nam dwie ostatnie naklejki. Saszetki z naklejkami. Co jeszcze nam fajnego wpadnie? Benito Raman, zawodnik Schalke, napastnik. Citizens, mamy cieszynkę zawodników Manchesteru City. Z Realu Marcelo i Casemiro, bramkarz Borussii Roman Bürki i zawodnicy Marsylii bramkarz Mandanda i Lucas Perrin. Pozostaje nam ostatnia saszetka na dzisiejszym odcinku i widzę, że będzie parę świeciaków. Guillermo Ochoa, bramkarz Club America. No i mamy naklejkę z mistrzostw w 2014 roku w Brazylii. Do tego ta już wpadła nam naklejka z albumem z 2017. Z Bayernu Kingsley Coman i Serge Gnabry oraz line-up Juventusu.
Jest nasz rodak Szczęsny w bramce. Dalej Cuadrado, De Ligt, Bonucci, Alex Sandro, Bentancur, Artur, Rabiot i w napadzie Douglas Costa, Dybala i Cristiano Ronaldo. A więc, moi drodzy, napiszcie w komentarzach, co myślicie odnośnie tej kolekcji naklejkowej, jak Wam się widzi, które naklejki najbardziej Wam się podobają. No i czy wolicie zbierać jednak karty, czy może naklejki. To wszystko, moi drodzy, dzisiaj na odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.